Witajcie, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tu dzisiaj ze mną. W dzisiejszym odcinku podcastu Ocalić Siebie, polecajki książkowe, przychodzę do Was z książką, która nosi tytuł Wsparcie dla dorosłych dzieci alkoholików – Hipopotam w pokoju stołowym. Autorstwa
Tommy Hellsten.
Wydawnictwo Feeria, seria Nowy Początek. Na samym wstępie pamiętajcie, że żadna książka nie zastąpi terapii u specjalisty. Mam nadzieję, że treści tutaj zaprezentowane będą dla Was drogowskazem i inspiracją do rozpoczęcia swojej drogi zdrowienia i ocalenia siebie. Moi kochani, na początku bardzo serdecznie dziękuję. Na kanale jest już 52 subskrybentów. Jest to dla mnie tak niewyobrażalna liczba i tak bardzo się cieszę, że znajdujecie u mnie w podcaście jakieś wartości, które są dla Was ważne i dzięki temu zdecydowaliście się zasubskrybować mój kanał. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie suby. Mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie tutaj przybywać i odkrywać to, co mogą zmienić, to, co chcą zmienić i żyć tak, jak chcą oni, my i w ogóle my wszyscy. No ale przechodzimy, słuchajcie, do podcastu. W dzisiejszym odcinku książka Wsparcie dla dorosłych dzieci alkoholików pod tytuł Hipopotam w pokoju stołowym. Książka w oryginale powstała w 1991 roku. W polskim wydaniu ukazała się w 2021 roku. Autor
Tommy Hellsten
jest z pochodzenia Finem, więc mamy tutaj spojrzenie na problem DDA z innego kraju niż nasz, czy niż Ameryka, gdzie już wcześniej omawialiśmy książki amerykańskich autorów. Ta książka zawiera 6 rozdziałów. We wstępie autor pisze, że jego książka jest adresowana przede wszystkim do dziecka obecnego w nas, ale również do dzieci żyjących obok oraz dla tych, którzy nie czują się dobrze, ale nie wiedzą, dlaczego tak jest. Autor idzie do krainy dzieciństwa, ponieważ ona jest późniejszym źródłem złego samopoczucia. Książka kierowana jest do osób wychowywanych w domach, w których opieka rodzicielska funkcjonowała częściowo lub nie było jej wcale. Przez opiekę rodzicielską rozumie się psychiczną, jak i fizyczną obecność rodzica. Tommy Hellsten przez tę książkę zwraca się również do fachowców, psychoterapeutów, nauczycieli i rodziców i udziela przyzwolenia na to, że i oni mogą czuć się czasami źle, że mają do tego prawo. Czasami zapominamy o tym, że my też możemy mieć gorszy dzień, nie? I zawsze chcemy być na 100%, a nie zawsze tak się da. Czasem każdy ma gorszy dzień i warto o tym mówić. To nie odbiera nikomu profesjonalizmu. Autor przyznaje, że w książce poruszy również tematy Boga, duchowości, grzechu pierworodnego i sądu ostatecznego. On sam wzrastał w rodzinie dotkniętej alkoholizmem obojga rodziców. Dopiero po 30 zaczął rozumieć, jak te doświadczenia z dzieciństwa wpłynęły na jego życie.
Zaczął zbierać materiał do książki, ponieważ sam musiał sobie to wszystko poukładać. Tommy również zajmował się leczeniem alkoholików, był terapeutą, więc tematy te nie są mu obce z obu stron. Tą książką autor chce odpowiedzieć na następujące pytania. Jakie znaczenie dla dorosłego człowieka ma dzieciństwo? Co oznacza rodzicielstwo? Jaki wpływ na dziecko wywiera utrata rodzicielstwa? Dlaczego tak trudno jest być rodzicem? Jaka jest istota uzależnienia od narkotyków? Dlaczego religia bywa zniechęcająca? Dlaczego tak często życie wydaje się pozbawione sensu? Czy utracone dzieciństwo można przeżyć od nowa? Czy człowiek może się zmienić? Jakie cechy wyróżniają dobrego terapeuta? Autor przedstawia oczywiście w tej książce swój punkt widzenia. Jest on totalnie subiektywny, spogląda na to oczywiście przez pryzmat swojego pochodzenia, czyli jest z Finlandii, przez pryzmat tego, w jakim domu się wychowywał oraz jakie doświadczenia zebrał podczas swojej całej pracy zawodowej. I bardzo mocno w tej książce zaznacza, że nie każdy musi się z nim zgadzać. Ja osobiście jestem bardzo, bardzo jestem szczęśliwa, że przeczytałam tą książkę, bo na pewne tematy ten autor patrzy trochę inaczej i faktycznie dużo, dużo też przyrównuje rzeczy do Biblii, rzeczy do wiary. Wcześniej w poprzednich książkach się z tym nie spotkałam, także to jest takie dosyć interesujące. Powiedziałabym, że ta książka jest taka bardziej analityczna. Różni się dosyć mocno od tych poprzednich książek omawianych na kanale, gdzie tam było takie pisanie, może bardziej opisywanie doświadczeń, a tutaj mocno pewne rzeczy są analizowane i to tak dogłębnie. On w dalszej części bardzo mocno analizuje dzieciństwo, wszystkie rzeczy porównuje właśnie i do religii, do jakichś tam innych wierzeń. Także tutaj jest ta książka pod tym kątem jest bardzo ciekawa. Mamy rozdział pierwszy pod tytułem Dziecko, które łatwo zranić. I ten rozdział był dla mnie lekkim zaskoczeniem, ponieważ autor właśnie tutaj dogłębnie analizuje, co dokładnie rozumiemy pod pojęciem dziecko i dzieciństwo. Autor pisze następujące słowa. A gdybyśmy pod pojęciem dziecko zechcieli zrozumieć coś innego niż tylko biologicznie młodego człowieka. Gdybyśmy na przykład przyjęli, że jest to właściwość, cecha człowieka obecna niezależnie od jego wieku biologicznego. Wówczas dzieciństwo nie kończyłoby się wraz z nastaniem dorosłości, a dorosłość byłaby tylko nową wartością dodaną do dzieciństwa. Oplatałoby je niejako ze wszystkich stron, będąc pod nim, przy nim, nad nim i w nim. W ten sposób przez pojęcie dziecko rozumiano by raczej potencjalną możliwość istniejącą w człowieku, dodatkowy wymiar, często ujawniający się u ludzi w podeszłym lub średnim wieku, albo też nie ujawniający się w ogóle. Czy jest możliwe, że tak właśnie było? Interesujące wydaje się w tym kontekście przywołanie z Ewangelii zachęty Jezusa: bądźcie jako dzieci, czy pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, albowiem do nich należy Królestwo Boże. Niepodobna przypuszczać, że Chrystus chciał przez to powiedzieć, iż Królestwo Niebieskie zarezerwowanie jest wyłącznie dla ludzi młodych, że granicą wstępu jest wiek na przykład 18 czy 10 lat. Bardziej prawdopodobne jest, iż uważa pojęcia dziecko dla nadania wyrazu pewnej wartości człowieka, pewnego ludzkiego wymiaru. Jezus również w innych okolicznościach wyraża się pozytywnie o dziecięcym usposobieniu, jak gdyby to była wartość, do której należy dążyć. W języku współczesnym mamy zaś określenie typu zdziecinnieć na starość albo w każdym mężczyźnie jest chłopiec. Jest to bardzo interesujące i dające w sumie dużo do myślenia. Ja jeszcze nie spotkałam się właśnie z takim postrzeganiem dzieciństwa i z takim porównaniem go do Ewangelii, bo tylko dopiero w tej książce się z tym spotkałam. Jest to dobry fragment, aby się nad nim pochylić i naprawdę zastanowić. W dalszej części tego rozdziału autor pisze o dziecięcych właściwościach i za autorem możemy przeczytać. Czymże wyróżniają się owe dziecięce właściwości i które z cech człowieka moglibyśmy nazwać dziecięcymi? Postawiwszy to pytanie, przychodzi mi przede wszystkim na myśl, że mamy tutaj do czynienia z czymś, co musi być nam bardzo dobrze znane. Wszak człowiek istnieje już tysiące lat, więc wszystko co ludzkie było już z pewnością wielokrotnie doświadczane. W związku z czym nie może stanowić dla nas niczego nowego. Po drugie, to co w człowieku dziecięce jest zwykle kruche i delikatne i nie wygląda na to, by mogło wniknąć w ludzką wiedzę i kulturę przy użyciu siły. Zwłaszcza, że zdaje się być wartością utrzymaną na dystans, ukrytą, chronioną. Po trzecie, sprawia wrażenie, że jest ono groźne i niebezpieczne, tak jak człowiek starał się trzymać to jak najdalej od swoich doświadczeń, zostać od tego raz na zawsze uwolniony. W przeciwnym razie nie trzeba by go nawoływać do bycia dzieckiem. Po czwarte, dziecięce właściwości zdają się również fascynować. Jest w nich coś tajemniczego, mistycznego, coś, bez czego człowiek wręcz nie potrafi żyć. I mimo, że świadomie dąży, by wyzbyć się tych cech ze swojej osobowości, nie widać, żeby odnosił na tym polu jakieś znaczące sukcesy. Jest coś w dzieciństwie, co pochłania, wciąga człowieka do tego stopnia, że raz po raz zanurza się w nim, jak gdyby kontakt ów był mu potrzebny. Tak więc cechy dziecięce u dorosłego mogą być czymś zarazem doskonale znanym, a jednocześnie obcym, fascynującym i przepełnionym tajemniczością. Mogą być czymś delikatnym, wrażliwym, podatnym na zranienie, lecz także groźnym i niebezpiecznym. Następnie autor wymienia jeszcze dużo kolejnych cech, między innymi właśnie delikatność, potrzebę drugiego człowieka, zależność od niego, ale również ufność, duchowość. Także tutaj na kartach tej książki powiem Wam, że naprawdę to dzieciństwo jest analizowane i spoglądane zupełnie pod innym kątem niż do tej pory to czytałam. Ogólnie powiem Wam, że każdy rozdział jest dla mnie czymś nowym. <laughs> W rozdziale drugim, zatytułowanym Na styku dwóch pokoleń, autor przybliża nam zjawisko, które jest nazywane jako lustrzane odbicie i zakłócenia w lustrzanym odbiciu. W dużym skrócie, rodzice są w stanie odzwierciedlić tylko to, co sami mają w sobie. Dziecko przychodzi na świat i wpada od razu w stare pokolenie. Czajcie to, że po prostu rodzi się dziecko i dziecko de facto jest nowym pokoleniem, a wychowuje je stare pokolenie. Więc z automatu jest wrzucane do starego pokolenia, starych przekonań, starych światopoglądu, starych jakichś przyzwyczajeń i tak dalej. Wiadomo, każda rodzina jest inna. I to stare pokolenie ma swoje ograniczenia i naleciałości z jeszcze poprzednich pokoleń. Może ono dać tylko tyle, ile samo otrzymało, czyli może odbić w lustrze tylko to, co ma w sobie. Jak to się dzieje w praktyce? Dziecko poprzez obserwację odbicia w rodzicach dowiaduje się, kim jest. Gdy dziecko odczuwa smutek, nie wie dokładnie, co to za uczucie. Nie potrafi sobie go uświadomić, ale gdy rodzic go dostrzeże i pomoże dziecku nazwać to uczucie i je przeżyć, to staje się ono częścią dziecka, zupełnie zrozumiałym i akceptowanym. Czyli dziecko czuje, że ma prawo do tego uczucia i że mimo tego, że jest smutne, na przykład, jest kochane i akceptowane. Jeśli rodzic ma nieuregulowany stosunek do swoich emocji i nie potrafi ich nazwać i przeżyć, dziecko nie dostanie odpowiedzi, czy jest ok dla rodzica, gdy czuje smutek. Dziecko dostanie informację, że nie jest ok, bo nie odbije się to, co ono czuje. Wracając jeszcze do tytułu samej książki, gdzie w podtytule jest Hipopotam w pokoju stołowym, powiem Wam szczerze, że bardzo mnie to zaciekawiło, jak autor to rozumie. No i autor pisze o hipopotamie, autor pisze w następujący sposób. Dziecko żyjące na co dzień wedle trzech wymienionych wcześniej reguł, czyli nic nie mów, niczego nie odczuwaj, nikomu nie ufaj, narażone jest na poważne zakłócenia procesu odzwierciedlania. Pamiętamy, że dziecięce cechy człowieka nie powstają same z siebie, w izolacji od otaczającego je świata. Aby to, co w człowieku bezbronne i najłatwiejsze do zranienia, mogło istnieć, musi otrzymać akceptację starszego pokolenia. Dziecko postrzega jako dozwolone tylko to, co widzi w lustrach, które stanowią rodzice. Wobec faktu, że w rodzinie dotkniętej alkoholizmem energia rodziców związana jest głównie z tym właśnie problemem, najczęściej lustra albo sprawiają wrażenie mrocznych i niemych, albo spełniają swoją funkcję zaledwie częściowo. Hipopotam wypełnia życiową przestrzeń dziecka do tego stopnia, że ledwie starcza jej na zaspokojenie podstawowych wymogów egzystencji. W sensie psychologicznym dzieci te się nigdy nie rodzą, potrafią najwyżej zadbać o egzystencję fizyczną. Dziecko wychowujące się w rodzinie chorej na alkoholizm zaczyna dopasowywać się do hipopotama, ponieważ brak mu postaw rodzicielskich, które dałyby mu przyzwolenie na zajęcie się uczuciami, które tenże w nim wyzwala, przede wszystkim strachem i przerażeniem. Nikt jednak strachu dziecka nie widzi. Nie ma go. Nie ma. Podobnie jak nie ma też żadnego hipopotama. W rodzicielskich zwierciadłach strach dziecka nigdy się nie odbija, w wyniku czego zostaje przez dziecko pomijany. Nie potrafi go rozpoznać i dołączyć do reszty uczuć, jakimi dysponuje. Innymi słowy, nie jest w stanie go sobie uświadomić, co jednak nie oznacza wygaśnięcia tej emocji. Strach nadal istnieje w dziecku, ale jako uczucie nieświadome. Z czasem zadomawia się na stałe, przyjmując formę wszechobecnej rzeczywistości, mimo że ono samo nic o tym nie wie. Strach staje się częścią dziecka, stanem odczuwalnym przez nie jako normalny. Można opowiedzieć, że niewidzialny hipopotam zagnieździł się w dziecku, stając się częścią jego istoty. Dlatego dziecko przyjmuje postać hipopotama. Jest to, powiem Wam, że bardzo ciekawy fragment książki o tym hipopotamie. Ja to też osobiście interpretuję jako, no właśnie hipopotam to ten nałóg, który jest w rodzinie, tak? O którym się nie mówi, ale on coraz bardziej rośnie i faktycznie dzieci wychowujące się w rodzinach alkoholowych mają w sobie ciągle ten strach i ten strach faktycznie rośnie, rośnie, rośnie w tych dzieciach, w nas, w was, we mnie, Rusu kiedyś. I faktycznie później to przybiera ten problem jest tak wielki, że już w sumie lepiej go ignorować niż cokolwiek z nim zrobić, nie? Nie wiem, czy wy mieliście takie odczucia, czy macie takie przemyślenia. Jeżeli macie ochotę, możecie podzielić się w komentarzu. Moi drodzy, następnym takim dużym rozdziałem, który jest bardzo obszerny i porusza wiele tematów, jest to rozdział czwarty, który nazywa się Współuzależnienie. I teraz tak, autor w tym rozdziale podaje definicję, której używa odnośnie współuzależnienia. Jest to definicja, którą on gdzieś tam najbardziej utożsamia z tym współuzależnieniem. Więc tak, jest to choroba lub stan chorobopodobny powstający, kiedy człowiek ma na co dzień do czynienia z bardzo silnie objawiającym się zjawiskiem, z którym nie umie sobie poradzić. Nie będąc w stanie zintegrować go ze swoją osobowością, dopasowuje się do niego. I następnie, według autora, na współuzależnienie składa się więc 5 następujących elementów.
Jest to silnie objawiające się zjawisko, jego bliskość, niemożność poradzenia sobie z nim, przystosowanie się do niego oraz powstała w wyniku tego choroba lub stan chorobopodobny. Następnie w dalszej części tego rozdziału zagłębiamy temat współuzależnienia i właśnie tych cech charakterystycznych dla niego. Możemy się dowiedzieć, że osoby współuzależnione charakteryzują się również pewnymi cechami charakteru. I są to na przykład sterowanie z zewnątrz, czyli przystosowanie się do czegoś, co istnieje poza nim, czyli poza współuzależnionym i czemu się bezwzględnie poddaje, zamiast iść za głosem swoich uczuć. Następnie przymusowa kontrola, czyli potrzeba trzymania w ryzach całego życia. Jest to wewnętrzny przymus potrzebny sprawowania kontroli nad własnymi uczuciami i nad innymi ludźmi. Potrzeba taka miewa często źródło we wzbudzających strach i przerażenie doświadczeniach z okresu wczesnego dzieciństwa. Dziecko, które podejmuje decyzję o przejęciu kontroli nad otoczeniem, robi to w momencie, gdy rozumie, że nie może na nikim polegać. Wie, że nikt nie da mu poczucia bezpieczeństwa. Następnie brak ufności. Dziecko z natury jest ufne. Niestety jego doświadczenia i nadmierna potrzeba kontroli uniemożliwiają mu ufanie w życiu dorosłym, a brak ufności prowadzi do izolacji. Kolejną cechą, którą wymienia autor, jest słabe odczuwanie własnego ja. Ludzie dotknięci współuzależnieniem często pozbawieni są swojego ja, ponieważ cała ich uwaga skupia się na osobie uzależnionej i często już nie mają oni ani czasu, ani siły na siebie. Kolejna to wydajność zamiast życia. Poprzez osiąganie i poczucie przymusu, aby udowadniać, ile człowiek jest w stanie z siebie dać, określamy siebie. Następne kolejne cechy, które wymienia autor i również bardzo szeroko opisuje, to jest wielka powaga, czyli tutaj brak radości z życia, dolegliwości fizyczne, no psychosomatyka, wiadomo, czasami te problemy odzwierciedlają się w naszych chorobach ciała, oraz brak duchowności, czyli totalny zanik wiary i taka niechęć. Kolejny rozdział, piąty. W tym rozdziale przechodzimy do takiego tematu jak współuzależnienie a narkotyki. Jest to też poruszony pierwszy raz taki temat czytam. Ten autor bardzo dużo właśnie porównuje też współuzależnienie nie tylko do alkoholu, ale również do narkotyków, a w dalszym rozdziale również do innych narkotyków, które nie są substancjami. To też jest bardzo ciekawe. Więc tak, autor tłumaczy mechanizmy współuzależnienia i rozróżnia uzależnienia od alkoholu oraz innych narkotyków.
Do innych narkotyków zalicza pracę, jedzenie, hazard, religię, wiedzę oraz przymus posiadania dóbr. Narkotykiem nie mającym formy substancji, takim jak praca, seks czy hazard, można nadawać miano łańcuchowych lub rytualnych. Są one bowiem zazwyczaj ciągiem połączonych zdarzeń, których powtarzanie wpływa regulacyjnie na stan emocji. No i to by się w sumie zgadzało, nie? W odniesieniu do religii, władzy i hazardu działa na nas wewnętrzna siła nakazu wykonywania danych czynności. Jest to dla mnie osobiście bardzo odkrywcze i szalenie interesujące. W dalszej części tego rozdziału przechodzimy przez opisy i wyjaśnienia poszczególnych tych innych narkotyków i innych uzależnień. Warto przeczytać, powiem Wam, że naprawdę ciekawe. No i kolejny rozdział, szósty, nosi tytuł Spotkanie z wewnętrznym dzieckiem. W rozdziale tym czytamy o dziecięcym świecie, który jest światem prawdy oraz podróży do krainy dzieciństwa. Autor pisze o tym, że jedyną drogą do uwolnienia się od negatywnych emocji z dzieciństwa jest powrót do niego i ponowne przeżycie wszystkiego, co kiedyś sprawiło lęk i ból. Wiadomo, że nie będziemy w stanie cofnąć się w czasie. Autor ma tu na myśli bardziej to, że my jako dorośli będziemy musieli nauczyć się opiekować żyjącym w nas dzieckiem i dać mu to, co miało ono otrzymać od własnych rodziców. Takie rodzicielstwo możemy znaleźć w grupach AA, DDA lub profesjonalnych terapeutów. Następnie autor podaje oczywiście w jego teorii trzy etapy odzyskania zdrowia. Więc autor twierdzi, że można przeżyć dzieciństwo swoje jeszcze raz. Jest cały ten etap podzielony jest na trzy fazy, które następują po sobie. Jego zdaniem jest to tak: identyfikacja, ponowne doświadczenie dzieciństwa i zrozumienie tego, co zostało doświadczone. W fazie pierwszej, czyli w fazie identyfikacji, człowiek uzyskuje wiedzę o tym, co zaszło w jego dzieciństwie. W momencie uświadomienia sobie, że nie my jesteśmy źli, tylko zostaliśmy skrzywdzeni, uzyskujemy wgląd w nasze sprawy i powoduje to odłączenie się od pewnej części, która była do tej pory integralną częścią naszej osobowości. Zaczynamy o tym mówić, na przykład na grupach wsparcia czy u specjalisty. Dostrzegamy naszą krzywdę i możemy się do niej odnieść. Jeżeli w naszej rodzinie była zasada nikomu nie mów, czyli tajemnica, nie wolno, to tylko w domu, nikomu nie wolno mówić, to w momencie, kiedy my identyfikujemy to, co się zadziało i zaczynamy o tym mówić na grupach na przykład, to łamiemy tą pierwszą zasadę, nic nie mów. I to jest bardzo uwalniające, bo idziemy na przykład do grupy która ma podobne doświadczenia. Wiemy, że jesteśmy w bezpiecznym miejscu, nikt nas nie skrytykuje, nikt nas nie oceni, nikt nas nie odrzuci. Wręcz przeciwnie, wszyscy przyjmą to, co mówimy, podziękują nam za to, że się podzieliliśmy tym trudnym doświadczeniem. I to jest w pewnym stopniu bardzo uwalniające. I naprawdę wtedy zaczynamy na ten problem patrzeć inaczej. Jest to etap, w którym powoli możemy uwolnić się od tego, co nas spotkało. Druga faza to przejście przez własne dzieciństwo. Autor ma tu na myśli ponowne doświadczenie i odczucie swojego dzieciństwa. Kiedy człowiek zaczyna zdawać sobie sprawę, że nie jest złym człowiekiem, że miał pełne prawo do właściwego rodzicielstwa, odżywają w nim emocje, będące oznaką ustąpienia wstydu. Kiedy pokrywa owego wstydu zostaje uchylona, uczucia wydostają się na powierzchnię i zamrożone dotychczas dziecko, istniejące we wnętrzu tego dorosłego, daje pierwsze oznaki życia. Rodzi się wówczas możliwość ponownego przeżycia własnego dzieciństwa oraz kontaktu z wewnętrznym dzieckiem. Uśpione przed dziesiątkami lat uczucia budzą się, rozpoczynając proces dojrzewania od punktu, w którym kiedyś się zatrzymały. Na tym etapie wzrasta nasza możliwość do wzięcia odpowiedzialności za swoje życie. Ostatni, trzeci etap to zrozumienie przeszłości. Przejście przez dwa poprzednie etapy doprowadza człowieka do etapu oznaczającego zdobycie innej, nowej perspektywy na swoje dotychczasowe życie. Istnieje możliwość, że największą sprawą pozwalającą osiągnąć tę perspektywę jest możliwość przebaczenia swoim rodzicom. Kiedy możemy oddzielić się od istniejącego w nas gniewu i rozgoryczenia, kiedy przeżyjemy stary ból i żal spowodowany stratami i zranieniami w dzieciństwie, to powstaje w nas wolne miejsce. Miejsce na zrozumienie faktu, że dzieciństwo naszych rodziców mogło być jeszcze bardziej bolesne niż nasze, a rodzicielstwo, którego doświadczyliśmy, jeszcze mniej stabilne. Widząc to, możemy też dostrzec, że i my, jako rodzice, mogliśmy pozbawić nasze dzieci niektórych luster. Ostatnia część tego rozdziału to zdrowienie jako proces wzrastania trwające całe życie. W momencie przejścia tych trzech faz, zakończenia ich, mamy nowy początek do rozpoczęcia podróży do własnego wnętrza. Ta podróż prawdopodobnie nigdy się nie skończy. Zdrowienie jest bowiem procesem wzrastania trwającym całe życie. Ważne jest, aby zaakceptować siebie i kochać mimo swoich niedoskonałości. Ja wiem, że jest to bardzo trudne. Wiem, że jest to naprawdę długi proces. U mnie trwa już on naprawdę parę długich lat. I czasami jest tak, że już mi się wydaje, że jest super i w ogóle jestem sigmą, jak to mówi teraz młodzież. I w pewnym momencie przychodzi jakiś trigger, odpala się wszystko od nowa i już wiem, że tak naprawdę tego nie przepracowałam. Powiem Wam, podsumowując szybciutko, bardzo fajna jest ta książka. Przepraszam, że tak długo czekaliście na podcast, ale byłam chora i to dosyć mocno i po prostu wszystko mi się przeciągnęło.
Polecam Wam serdecznie tą książkę. Daje dużo takich analitycznych definicji tego, co nas spotyka, jak do tego podejść. I fajnie, bo jest to książka autora z Finlandii, więc na pewno w jakiś sposób jego podejście też jest troszkę inne niż nasze, tak? Bo wiadomo, że Skandynawowie wychowują się trochę w innych warunkach i atmosferycznych, co na pewno ich też mocno hartuje, ale też po prostu trochę inaczej wychowywani, no jak w każdym kraju. Niemniej, skracając, bardzo serdecznie Wam tą książkę polecam. Myślę, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie. Nie jest ona jakoś strasznie długa, jest to 185 stron, ale dużo analizy. I ja powiem, przyznam Wam się szczerze, że jeden rozdział czytałam wielokrotnie, żeby dogłębnie zrozumieć to, co autor miał na myśli. No dobra, słuchajcie, moi drodzy, bardzo Wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie lajki, zostawcie suby i widzimy się w kolejnym podcaście mniej więcej za miesiąc. I będę czytać książkę Współuzależnieni Joanny Flis, naszej polskiej psychoterapeutki od właśnie uzależnień. Nie mogę się doczekać i nie mogę się doczekać, aż nagram dla Was kolejny podcast. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do usłyszenia. Bye!